Nie ma afery, to nie jest nawet aferka. A Zbigniew Ziobro mówi twardo tu u nas w studiu, że z materiałów procesowych wynika, że nie ma cienia dowodu, by pan Wawrzyk uczestniczył w procederze, przepraszam, przestępczym. Czyli nie zrobił nic złego, ale się go odwołali.
Tak, rzeczywiście, żeby była transparentność, żeby nie było żadnych podejrzeń. No a jeżeli coś, tutaj podaje się, że około 300 wiz podlega sprawdzeniu, jeżeli jest jakieś...
Opozycja mówi o 300 tysiącach.
<laughs> To te tysiące zera im się dodały, ale oni nieraz już kłamali.
Panie, nie, ale sekundkę, zostawmy opozycję teraz.
Nieraz już kłamali.
Porozmawiajmy o tym, no bo jeżeli minister Wawrzyk jest niewinny, to dlaczego jest odwołany?
No, ale jeżeli można powiedzieć tak, dlatego, że pojawiły się wątpliwości, a my chcemy, żeby było transparentnie.
To dlaczego w takim razie nie został odwołany minister Rau, czyli minister spraw zagranicznych, szef?
Jeżeli są wątpliwości, to został odwołany, dlatego, że to był departament, który podlegał panu ministrowi Wawrzykowi.
Czyli po prostu Rau jest zbyt ważny, żeby go odwołać, ale Wawrzyka możemy poświęcić.
<laughs> Nie, nie, po prostu to jest podległość bezpośrednia.
Nie, to jest polityka, z której wynika, że jak są wybory, to będziemy Wawrzyka zrzucali z sań. Może się tym wilki zaspokoją.